Jest jeszcze z nami Kamila Dratkowicz, to jest taka, mówię, moja nowa przyjaciółka od serca, bo Kamila jest pierwszy raz na strefie, prawda? Słuchajcie, Kamila jest założycielką i prezesem Fundacji Hypogenek, ale tak naprawdę przede wszystkim jest kobietą nie do zdarcia, o czym przeczytacie w jej książce. I Kamila jest dziewczyną, która od urodzenia żyje z taką diagnozą, która nazywa się hipofosfatazja. I jest to rzadka choroba genetyczna i jest kilkadziesiąt, mówiło się 30 osób w Polsce, które z tą chorobą genetyczną żyją. A Kamila jest tak wyjątkową osobą, że ona nie tylko z tą chorobą żyje, ale też pokazuje, jak żyć wszystkim, którzy, no właśnie, którzy nie mają takich historii w swoim życiu, mają różne inne. Kamilo, to jest, każda choroba jest jakimś pytaniem takim, no, co będzie dalej, jak sobie poradzę, jak ty odpowiadałaś na te pytania, kto tobie pomógł odpowiadać na to pytania i wrócę do tego pytania, które zadałam Małgosi. Jak odkrywałaś swoją wartość?
Tak jak tu powiedziałaś, też przeszłam przez drogę, pewną drogę z Małgosią, gdzie Małgosia mnie troszeczkę postawiła jakby od tej strony takiej zawodowej, ale jeżeli chodzi o moją chorobę, to ja z nią żyję 42 lata. I jeżeli ktoś się mnie pyta, jak to jest żyć z chorobą, nie umiem na to pytanie odpowiedzieć, bo jest to moja codzienność po prostu. Tylko że ta choroba ma takie etapy, tak jak w życiu, gdzie raz jest dobrze. Ja 20 lat temu tańczyłam kankana w butach na szpilkach. Dzisiaj jeżdżę na wózku, pokonuję dystanse 10 kilometrów w biegach, ale to wszystko tak naprawdę jest jakimś planem Pana Boga. I ktoś mi kiedyś powiedział, że właśnie przez to, jak ja żyję, jak pokazuję, jak żyję, pokazuję innym, że można się cieszyć z życia. Moja choroba mnie łamie, po prostu mnie łamie. Może się okazać tak, że ja wstanę i zaraz będę miała jakąś kość pękniętą, oby nie. Ale tak jest, ja chodziłam przez pół roku, kości mi pękały. Tak naprawdę w tym wszystkim to ja bardzo dużą widzę rolę Pana Boga, który po prostu trzyma mnie za rękę i mówi idziemy. Tu zadałeś pytanie o wartość. Ja codziennie odkrywam tą swoją wartość. Codziennie się dzieje coś takiego, co pokazuje mi, że ja jestem wartościowa w tej chorobie, że jestem wartościową kobietą i z każdego kryzysu, tak jak Małgosia też tutaj mówi, można naprawdę wyciągnąć dużą szkołę życia i dać dużo dobra.
Chciałam was spytać o te role w życiu właśnie, o to, jak te role odkrywałyście i też na przestrzeni życia, jak to robiłyście, Żeby zorientować się, które z tych moich zadań, które się wydarzyły w życiu z mojej zgody lub bez mojej zgody, jest w tym momencie najważniejsze. Kamila, nie tylko musiałaś znaleźć swoją drogę, która jest takim jednak towarzyszeniem w chorobie, która jest, ale też wychodzisz do rodziców, wychodzisz do osób, które słyszą diagnozę, moje dziecko ma chorobę rzadką. Jakoś to sobie poukładałaś, ile mam nie być dla moich najbliższych, dla moich przyjaciół, dla mojej rodziny, dla mojej pracy, dla takiej służby, którą dajesz swoją wiedzę rodzicom. Jakoś to poukładałaś? Jak to poukładałaś?
Szczerze mówiąc, do dnia dzisiejszego się tego uczę, bo jak zakładałam fundację, to było takie moje pierwsze zadanie, że chcę zwiększyć wiedzę o tej chorobie. Potem przyszły kolejne etapy, tak jak tu mówisz, poznałam rodziców, którzy się dowiadują, że ich dziecko jest chore, mimo że ma 10 lat, tak? Urodziło się jako zdrowe, raptownie okazuje się, że jest chore. No i też był przypadek, gdzie dziecko nam zmarło, 4-miesięczne. Więc tak naprawdę ja się każdego dnia uczę. I to nie jest tak, że ja już się nauczyłam, że ja już wszystko wiem. Każda rodzina to jest zupełnie inna rodzina. To nie ma tej samej zasady działania i tutaj nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Ja się po prostu cały czas muszę uczyć tego, jak jeszcze taką jedną rzecz, że jak pokazywać tym mamom, żeby nie były nadopiekuńcze nad swoimi dziećmi, robiąc to w taki sposób, żeby one to zaakceptowały od kobiety, która sama nie ma dzieci. Bo no tak, jakaś mówi, jak mam postępować z własnym dzieckiem, a nie ma tego dziecka. I ja się tego cały czas uczę. To nie jest tak, że ja już wiem. Będą na pewno jeszcze inne sytuacje, które mnie przerosną, gdzie ja będę szukała odpowiedzi i odpowiedzi nie znajdę tak szybko. Więc to jest droga, to jest cały czas droga, którą ja pokonuję. Ale Pan Bóg zawsze stawia na mojej drodze osoby, które też mnie uczą pewnych rzeczy. I tak jak tutaj Małgosia czy Ania, ja się po prostu od nich uczę, jak być mamą, nie będąc mamą. Ja jestem tylko matką chrzestną, więc to nie jest żadne bycie taką mamą na co dzień.
A jeśli dzieje się coś wbrew scenariuszowi, jeśli moje życie jest dalekie od moich marzeń, to co? Kamila.
Marzenia cały czas mam. Nauczyłam się, że marzenia się spełnia przede wszystkim, ale to nie jest tak, że jak ja sobie zaplanuję, że teraz coś zrobię, to tak będzie. O strefie chwały od okresu pandemii słyszałam I kiedyś powiedziałam, że no kiedyś przyjadę. Jeszcze dokładnie rok temu Łukaszowi mówiłam, kiedyś do was przyjadę. Tak się ułożyło, że akurat jestem dzisiaj tutaj. Ja tego tak naprawdę nie zaplanowałam, a jednocześnie gdzieś planowałam. Ja się nauczyłam, że planuję na zasadzie chcę coś zrobić, ale ja się nie trzymam sztywno tych ram. Tak jak Małgosia tutaj powiedziała, czasami coś jest, co musimy zrobić w inny sposób. W moim przypadku często choroba za mnie decyduje. Tak jak raptownie mnie położyła do szpitala, miałam operację, innego razu weszłam do kuchni, noga się złamała i też wylądowałam w szpitalu i okazało się raptownie, że ja nie tydzień, dwa jestem po szpitalu nieaktywna, tylko pół roku leżę w łóżku.
Kamila, i jak przychodzi pewnie taka, tak sobie to wyobrażam, jeśli przychodzi taka pierwsza złość, no nie, nie teraz, to jakie są te myśli, które cię jednak dźwigają?
Przede wszystkim najpierw kłócę się z Panem Bogiem i krzyczę i to już się nauczyłam dawno, że nie trzymam w sobie tych emocji i nie mówię, że a no dobrze, bo tak Bóg chciał. No nie. Mam prawo do złości, mam prawo do niezadowolenia, mam prawo do tego, żeby powiedzieć dlaczego. Więc daję sobie przede wszystkim przyzwolenie na to, że mam gorszy dzień, mam gorszy etap, mam takie, a nie inne emocje. Ja kilka razy w życiu przeszłam depresyjne stany, takie, które się skończyły lekami, które się skończyły leżeniem w łóżku i wstałam tylko po to, żeby pojechać na konferencję do Warszawy, żeby coś powiedzieć o chorobie. Innego razu wstałam z łóżka, żeby pojechać do Małgosi na bal, odebrać statuetkę po półrocznej, naprawdę aktywnym okresie. To były takie momenty, gdzie ja wstałam, zrobiłam coś, ale ja wróciłam do domu i ja się położyłam. I ja sobie pozwoliłam na to. Pozwoliłam sobie na to, że dziś jestem bezsilna, że nic dzisiaj nie robię, ale przyszedł w pewnym momencie ten etap, gdzie ja wstałam, dobra, bierzemy się do roboty i zaczynam dalej działać. I w momencie, kiedy sobie dasz pozwolenie na coś takiego, to wszystko inne już tak naprawdę się układa lepiej, niż byś zaplanował.
Jak wyglądało u was odkrywanie waszej tożsamości jako właśnie kobiet, nie kobiet w spodniach, które akurat tak się złożyło, że są kobietami, a nie facetami, tylko jak odkrywałyście swoje powołanie do tego, żeby być kobietą? Kamilo, pytam o kobiecość, ale jak tak patrzę na ciebie, to chciałabym poruszyć jeszcze ten wątek takiej zgody na to, że no właśnie, że jestem od kogoś zależna, że potrzebuję czyjejś pomocy, bo ty z racji tego, że idziesz przez życie z chorobą, no potrzebujesz się zgodzić na to, żeby ktoś czasem ci pomóc. Masz taką wersję całej kobiecości, no bo myślę, że to jest wpisane w kobiecość w ogóle, z tej racji, no właśnie, że są momenty, kiedy jesteśmy kompletnie słabe i bezsilne z racji na przykład, no nie wiem, wiecie, połogu, czy samej ciąży, czy no milion innych sytuacji, kiedy nam po prostu fizycznie nie starcza sił. Jak to jest z oddawaniem tego pola I jak ty siebie opisujesz swoją kobiecość?
Przede wszystkim moją kobiecość to wpoił we mnie mój tata. Przede wszystkim zawsze mnie traktował jak kobietę. Mimo że uczył takich rzeczy jak naprawić samochód, jak wbić gwoździa w ścianę, uczył też tak zwanych, w cudzysłowie, męskich rzeczy, bo mówił, ty musisz być niezależna, ty musisz sobie sama dawać. Tata jak mnie uczył pływać, zawsze miał palec po prostu pod moim ciałem. W momencie, kiedy ten palec spuścił, ja szłam na dno. I tak było tak naprawdę. On w ten sposób budował moją kobiecość. Akurat to pływanie to jest przykład, ale to się na wszystkich polach w życiu pokazywało i do dnia dzisiejszego tak jest. Więc kobiecość przede wszystkim tata we mnie wpoił. Później tą kobiecość też jakby potwierdzili koledzy, znajomi, którzy no, traktowali mnie jak kobietę. I jeszcze nawet wymagali ode mnie tego, żebym ja od nich tego wymagała, więc Pan Bóg...
Żebyś pozwoliła sobie pomóc na przykład, tak?
Tak, tak.
Żebyś pozwoliła wynieść te śmiecie.
Tak, tak, więc tym bardziej właśnie jak zaczęłam chorować, no to ja musiałam też właśnie przełamać ten taki moment, że ja potrzebuję pomocy przy codzienności. Tak jak tutaj wczoraj rozmawiałyśmy, w momencie, kiedy ja się połamałam, no koledzy przychodzili i wyrzucali śmieci, zmywali podłogę, zmywali naczynia, gotowali mi obiad. Robili po prostu coś, co było z jednej strony dla mnie oczywiste, naturalne, ale z drugiej strony no, pomagali w tej mojej słabości i ja sobie musiałam dać też zgodę i takie przyzwolenie. No dobra, ja nie daję rady, potrzebuję tej pomocy, no ale dzięki temu też ja też odczułam i dostałam coś, czego chyba nigdy bym nie odczuła, jak mężczyzna potrafi traktować kobietę z szacunkiem, jak potrafi właśnie w niej tą kobiecość jeszcze bardziej podkreślić poprzez codzienność. Tak więc panowie drodzy, jeśli kochacie swoje kobiety, to naprawdę w codzienności możecie okazać im tyle miłości i pokazać, że one są kobietami i księżniczkami, że nawet sobie chyba wiele osób z tego nie zdaje sprawy, ale tak jest.
Chciałabym, żebyśmy porozmawiały o roli kobiet w Kościele. Czuję, że to jest ważny temat, ale jest jeszcze jeden, który mnie bardziej mnie pociąga. Myślę, że z racji takich moich jednak zawodowych upodobań. Wczoraj o tym rozmawiałyśmy. Powiedzcie z perspektywy kobiet, które sobie odpowiedziały na pewne pytania, bo jesteśmy wszystkie po 30.
Ja mam 42 lata i ja się tym chwalę.
Ale są tutaj dziewczyny znacznie młodsze, nasze młodsze przyjaciółki. Są też dziewczyny troszeczkę starsze, które pewne pytania pewnie zadały sobie nie raz, nie dwa, tylko 10 razy. Ale powiedzcie z perspektywy tego miejsca, w którym jesteście dzisiaj, przed czym chciałabyś ustrzec, ochronić swoją córkę, młodszą przyjaciółkę, Młodą dziewczynę, przed czym chciałabyś ją uchronić? Co byś powiedziała, gdybyś miała powiedzieć jej dwa zdania, to o czym by były te zdania? Kamilo, a ty, jak myślisz o swoim doświadczeniu, to przed czym byś ostrzegła młode kobiety, inne?
Przede wszystkim, żeby nie bazować na opinii innych. Robić to, co nam podpowiada serce w połączeniu z rozumem i tak jak tutaj Małgosia też mówi, z emocjami. To wszystko trzeba jakoś połączyć i tym się kierować i robić to, co uważamy, że powinniśmy zrobić. Nie kierować się tym, bo czegoś nie zrobię, bo z kimś nie porozmawiam, bo co ludzie powiedzą. To jest właśnie takie, tak jak tu Małgosia też powiedziała, to jest ta zła myśl. No, ludzie będą mówili różne rzeczy, ale nie ma co się przejmować, tylko robić. I ja staram się każdemu mówić, że ja robię w życiu to, co uważam za słuszne. I po latach czasami okazuje się, że zrobiłam coś najlepszego, mimo że wszyscy mi mówili, co ty robisz? Ty sobie opinię popsujesz. Ja dzisiaj wiem, że zrobiłam najlepszą rzecz.
Mówili ci, nie będziesz wsiadała na motor, nie będziesz tańczyła. Słyszałaś takie słowa?
Jako dziecko usłyszałam, ty i tak będziesz jeździła na wózku. To było tak, to było takie przekleństwo, które ja usłyszałam od lekarza i to było coś najgorszego, co mogłam usłyszeć, bo w momencie, kiedy powinnam usiąść dla własnego zdrowia, powiedzmy to sobie szczerze, wózek to jest też rehabilitacja. To jest po prostu, powiem szczerze, ten, kto wymyślił wózek inwalidzki, kto dzisiaj robi to, żeby ten wózek był jak najbardziej wygodny, to jest po prostu dar od Boga. Ja się przełamałam, usiadłam na wózek, no i okazało się, że moje życie się zmieniło całkowicie o 180 stopni. Dzisiaj biorę udział w biegach, w maratonach i ja jestem szczęśliwa i zadowolona. Więc
Mówisz o sobie, że jesteś kobietą nie do zdarcia. To znaczy, że kiedyś usłyszałaś, że no właśnie, nie rób tego, bo to cię zedrze, to jest nie dla ciebie.
nie, to akurat to jest, to powiedział mój świętej pamięci wujek, który zobaczył, że 3 miesiące po operacji wsiadłam na motocykl jako pasażerka, mając jedną nogę dopiero co po operacji, jeszcze nie zrośniętą, kość udową, druga pękająca. Przejechaliśmy 150 kilometrów jako pasażerka na ścigaczu i szczerze mówiąc, gdybyśmy mieli wypadek, to ja bym z tego wypadku no nie wyszła, bo ja byłam przywiązana do tego motocykla. Tak, teraz to mogę <laughs> powiedzieć, ale nie żałuję tego. Tak, <laughs> szalona. Kamikadze, Małgosiu. Ale właśnie, zrobiłam coś, bo chciałam i ja jeszcze pamiętam, powiedziałam, mówię, Panie Boże, jeżeli ja mam jechać i Ty temu błogosławisz, to będzie piękna pogoda. Najpiękniejszy, najcieplejszy dzień września.
Więc no to właśnie tak wygląda moje życie. Ja tego inaczej nie umiem powiedzieć. Ja po prostu robię to, co uważam, że jest słuszne, że tak powinnam, ale zawsze zadaję Bogu pytanie. Jeśli mam tego nie zrobić, to daj mi znać. I nieraz tak wychodzi. Nie rób tego. Nie kombinuj, nie przeginaj. No ale są takie rzeczy, tak jak ekstremalne. Wsiadłam na motocykl, fajnie było, no. Najlepszy dzień w moim życiu. No ostatnio pytałam właśnie kolegi, czy pojedziemy jeszcze raz. Powiedział nie. Czeka, aż będę w lepszym stanie zdrowia.
Mówicie o pragnieniach, o słuchaniu tego wewnętrznego głosu, o kontakcie z Jezusem. Wszystkie jesteśmy chrześcijankami, jak tutaj siedzimy. Odpowiadałyście sobie na takie pytanie dotyczące tego, no dobrze, Panie Jezu, dałeś mi tą łaskę wiary, dałeś mi doświadczenie Twojej obecności, pociągasz mnie za sobą. Czy to, że ja jestem w kościele w czwartej, piątej, a może w pierwszym rzędzie wystarczy? Czy chcesz ode mnie czegoś więcej? Jak wy postrzegacie, doświadczacie rolę kobiet w kościele, swoją rolę?
Ktoś mi kiedyś powiedział, że życie to jest przede wszystkim życie Ewangelią, więc ja staram się po prostu żyć i swoim życiem pokazywać. Niejednokrotnie się spotkałam z takim, to ty jesteś wierząca? Ja mówię, no tak. Ja mówię, a dlaczego miałabym nie wierzyć? No bo ty, nie wiem, no tak zażartowałaś, czy tak się zachowujesz, albo nie wiem, tak się ubrałaś, albo zrobiłaś to. Ja mówię, no ale jestem wierząca, to nie ma, jakby, nie wyklucza. Więc no przede wszystkim takie życie na co dzień. Ja się w ten sposób odnajduję, a Pan Bóg czasami właśnie prowadzi, że w kościele mnie stawia w takich miejscach, tak jak wczoraj, że byłam wstawiennik, tak, wczoraj posługiwałam, co też wyszło całkowicie spontanicznie.
Wczoraj posługiwałaś, tak?
To, że siedzę tutaj, to też jest coś, co Pan Bóg tak naprawdę przygotował. I chyba moją rolą w kościele jest po prostu bycie tu i teraz w tym miejscu, gdzie Pan Bóg chce.
Czyli z taką otwartością, tak? Do czego mnie, Panie Boże, zapraszasz, to ja idę, tak?
Tak. Tak, od kilku lat, zwłaszcza jak się połamałam, ja wtedy zaczęłam zauważać, jak Pan Bóg wykorzystuje mnie, jak jestem Jego narzędziem, co jest w ogóle konsekwencją modlitwy, którą odmawiałam 20 lat temu, modlitwa świętego Franciszka. Uczyń, Panie, ze mnie narzędzie swojego pokoju. I teraz to się wypełnia. Ta moja prośba, to moje pragnienie. I to jest moje miejsce w Kościele. Jestem tu, gdzie Pan Bóg chce, żebym była w danym momencie.